Witam koleżanki i kolegów, którzy przedstawiam dalszy filmek. To jest klatka numer trzydzieści. To mamy wspaniałego wosa na białym dziobie ze samiczką. Samiczka tu jest przepiękna para zarodowa wosów. Potem mamy tutaj horemanskę samicę, przepiękną samicę z horemansu, pięknie ułożoną. Potem mamy tutaj linię zero dziewiętnaście, samicę przepiękną. Mamy tutaj Jansena na białym dziobie. Wspaniałego samca jest razem ze samiczką Jansenką. To jest cała para tych Jansenów. Pokaż się, pokaż się. Także naprawdę polecam te gołąbeczki. O, pokażę się tam, pokażę się. Wspaniała para Jansenów. Pięknie ułożonych. Samczyk jest z osiemnastego, samiczka z osiemnastego. Tu mamy zero dziewiętnaście. Wspaniała samica na takim nietypowym oku. Taką czarną plamką. Tu jest horemanska. Para wosów zarodowych. Samczyk, stara linia gołębi jeszcze tych wosów na białym tym. Potem mamy tutaj parę gołębi fabrów. To są D V oczywiście. Mocne, silne gołębie. Tu jest samiczka. Tu mamy też gołąbeczki. Tu mamy z Jansena samczyka. Tu mamy Jansena też na białym dziobie, wspaniałego ptaka. Tu mamy Ardenkę. Także tych gołąbków dosyć dużo jest, ktoś jest chętny. To tak pokazuję. trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa. A, zarodowy. Już ją zaczyna gonić na jajkach, także ktoś jak kupi w poniedziałek wysyłki, to jeszcze będzie miał jajeczka zniesione z tej pary. Jansen. Mój telefon pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa, Robert Henkel, Polska. Tych gołębi jest. To jest film numer trzydzieści cztery. Jeśli ktoś jest chętny, to proszę od razu e, przy filmikach mówić, który filmek jest mi łatwiej wtedy jest pokazać. Spokojnie, także mamy zarodową parę wosów. Pozdrawiam wszystkich, Robert Henkel.